Witam, panie prezesie.
Witam serdecznie.
Jesteśmy na 28. edycji Zawodów Wędkarskich Aktorów imienia Mariana Łącza Rancho pod Bocianem. Proszę powiedzieć, jak właśnie dzisiaj brało się udział w tychże zawodach, a wiem, że pan po raz trzeci bierze udział jako uczestnik tychże zawodów.
Dzisiaj było wyjątkowo dobrze, ponieważ była pogoda. Trochę wiało, ale była pogoda. Pamiętam ostatnie, które byłem, to wiało, padał deszcz. Było takie trochę zniechęcenie. Dzisiaj, mimo że połowy nie były najlepsze, ale za to humory jak najbardziej. <laughs> Tak jak powiedziałem, świetne miejsce na odpoczynek, na relaks. Oczywiście każdy mówi, bawimy się, ale zobaczymy, kto wygra. <laughs> No to jest stare już odwieczne, że każdy gdzieś tam taka rywalizacja istnieje. Na szczęście rzeczywiście było miło, sympatycznie, fajni ludzie są to też. Laura Łącz robi świetne imprezy, więc trzeba przyznać, muszę ją chwalić na głos, tak żeby nawet słyszała, że ją chwalę, prawda? Teraz już wspaniała organizatorka, ona już tu wszystko załatwia, banery, nie banery, mikrofony, nagrody i to wszystko, to się naprawdę dzieje. Jest przesympatycznie, nic, tylko takich imprez jak najwięcej. Wiemy, że są jeszcze elementy charytatywne, a to już w ogóle jest kosmos, w związku z tym cieszę się, że tu jestem, że biorę w tym udział i że moja żona złapała rybę. Nie mówię o sobie. <laughs>
Ale żona złapała.
Tak jest, tak jest.
Nie śmiem zapytać, ale pana zdaniem tak naprawdę, jakie miejsce tutaj uda się w dniu dzisiejszym zająć? A wiem, że tylko nielicznym dzisiaj udało się tą rybę właśnie złapać. A jaką rybkę udało się właśnie małżonce złapać?
Udało się złapać okonia. Na razie on nie jest duży, ale notowania są takie, że urośnie. Nie wiem kiedy, nie będę miał okazji sprawdzić, ale
No na pewno nie dzisiaj. No.
<laughs> jest perspektywiczny. W każdym razie wstydu nie ma, bo jak z tego co słyszałem, to tylko zawodowcy tam ryby łapali, a reszta cieszyła się każdą rybką, którą się udało złapać. Cieszę się, że w gronie tych szczęśliwców jest żona. Jeżeli jest żona, to ja też, bo my, prawda, jesteśmy rodziną.
A proszę naszym widzom trochę rozwinąć tą myśl, co to znaczy, że dana ryba urośnie, ponieważ nasi widzowie nie wiedzą, na czym właśnie polega właśnie to łapanie ryb, no i ewentualnie co dalej z nimi się dzieje się.
No właśnie, to jest, można by powiedzieć, że żeby użyć odpowiedniego słowa, że my się zachowujemy bardzo sportowo, że łapiemy te ryby, ale nie chcemy, żeby one gdzieś poszły na talerz, żeby ktoś je zjadł przypadkowo. One wracają z powrotem do stawu, do jeziora, jakby tego nie nazwać, także to jest bardzo takie nie tyle sportowe, ale jakieś takie, no możemy powiedzieć, ludzkie podejście do tych ryb, że dajemy im szansę, to tak jak powiedziałem, żeby jeszcze urosły. Może kiedyś podziękują. <laughs>
Proszę powiedzieć, jakie ma pan plany zawodowe na te wakacje, gdzie my pana ponownie zobaczymy. No i oczywiście, jeżeli chodzi o plany zawodowe, jeszcze na ten rok.
Plany są dosyć bogate, bo jeszcze przed nami są Mistrzostwa Świata we wszystkich grupach wiekowych, więc mamy szansę jeszcze zrobić kilka medali. Swoje plany osobiste, no to wiadomo, różnego rodzaju programy, które się cały czas toczą, różnego rodzaju wydarzenia sportowe już pod kątem młodzieży, ponieważ mam swoją fundację i robimy programy ministerialne, fundacyjne. To jest coś, co pomaga nam wyciągnąć o właśnie z tego wirtualnego świata dzieci do realnego świata, żeby były zdrowe, żeby nie rosły nam dzieci McDonalda, tylko zdrowe dzieciaki, które wiedzą, co to jest wysiłek, co to jest zmęczenie, co to jest dyscyplina i co to jest radość ze zwycięstwa.
I ostatnie pytanie z mojej strony. Na czym polegają albo na czym polega fenomen zawodu właśnie wędkarskich aktorów imienia Mariana Łącza?
No, ja myślę, że tu ludzie raczej tworzą ten klimat, bo to są fajni ludzie, bez kompleksów, znamy się, witamy się. Oczywiście, tak jak powiedziałem, że bawimy się, ale jest taka zawsze a ja bym chciał wygrać albo bym chciała wygrać i tak dalej. Ale to jest fajne, bo to jest sportowe podejście, nie ma takiego zacięcia, zacietrzewienia. Jest po prostu rywalizacja, jak to się mówi, sportowa, ale chyba nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że przy tego rodzaju wydarzeniach możemy zrobić też coś dobrego dla innych, którym się w tym życiu niestety nie udało.